Miałem wybrać tak naprawdę jedną osobę, która wygrywa czy dostanie dostęp do, do samego wydarzenia, ale zdecydowałem się, że, że zrobimy to troszeczkę inaczej, że to, uwaga, będą trzy wyróżnienia teraz. Witam Cię serdecznie. Na ostatnim spotkaniu został ogłoszony konkurs, gdzie nagrodą jest bilet i udział w niesamowitym wydarzeniu Live Trading Camp. Zaczynamy dwudziestego trzeciego października i to będzie sześć dni wspólnej pracy, rozmów, spotkań, bardzo dużo wiedzy, ale takiej, która po samym wydarzeniu pozwoli Ci zrobić, jak to niektórzy mówią, po prostu taki skok do przodu w tradingu. Mega precyzyjna wiedza. Następnie praktyka, bo to jest clue tego spotkania. Nie robimy jakiegoś spotkania weekendowego po to, aby sobie po prostu pogadać o teorii, tylko chcemy mieć, uwaga, żywy rynek i to tam będziemy szlifować siebie, nowo nabytą wiedzę, umiejętności. Ja już po prostu nie mogę się doczekać, ponieważ poza mną będą również inne osoby prowadzące te spotkanie. Między innymi Eryk Skurzyński, z którym mam przyjemność pracować od kilku lat, super chłopak, który, no muszę podkreślić, zaczynał swoją przygodę bez żadnego przygotowania, bez wiedzy, bez studiów w tym zakresie, nie zupełnie inny, inny rodzaj prac i, i zainteresowań miał, ale w pewnym momencie przyszło, przyszła ta sytuacja, w której ten rynek, ta giełda, te rzeczy zaczęły go fascynować i, i mogę powiedzieć, że dziś uważam jest osobą, traderem, który odnosi, odnosi sukcesy, bardzo dobrze sobie radzi. Na samym spotkaniu bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy powie. Kolejna osoba to Mariusz Drozdowski, którego w zasadzie nie trzeba bardzo mocno przedstawiać. Jest to osoba, która od wielu lat na rynku po prostu funkcjonuje i poza tym, że jest traderem, co jest dla mnie mega istotne i w zasadzie chyba jest to ważniejsze, patrząc z mojej perspektywy, dlatego że Mariusz jest osobą, która zagląda w takie różne miejsca, w, w rzeczy, w dane i, i szuka pewnych schematów, pewnych zależności. Czasami ja się śmieję, że no, ktoś wyrzucił, nazwijmy to czasami na śmietnik albo w ogóle na rynku jakieś dane, jakieś rzeczy i leży taka kurczę kupka niezagospodarowana, nie wiadomo co w tym w sumie zrobić i do czego tego, do te, do czego tego używać, jaki był pomysł. No, a Mariusz zaczyna z tej kupki wybierać takie różne elementy i w ten sposób powstają bardzo często ciekawe rozwiązania, czasami strategie. Można jego działanie porównać z takim podejściem no, mocno badawczym. No, a że mamy okazję razem, razem pracować, to później wspólnie wyniki tych, nazwijmy to, badań przerabiamy na, na możliwości, i elementy, które po prostu rozwijają nasz, nasz trading i, i jesteśmy w tym coraz, coraz lepsi, coraz bardziej skuteczni. Poza tym na samym wydarzeniu będą ludzie, których fascynuje rynek, dlatego jeśli jesteś taką osobą, no to koniecznie, koniecznie musisz znaleźć czas, aby, aby się tam znaleźć. To będzie niesamowite spotkanie, pomijając już, że wszystko będzie, wszystko będzie w cenie, będzie all inclusive i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, to wszystko masz zapewnione, niczym się nie martwisz, masz się skoncentrować na tym, co jest do zrobienia. Wiedza, praktyka, wiedza, praktyka i jak najwięcej z tego, z tego wycisnąć. Sześć niesamowitych, niesamowitych dni, które wspólnie, wspólnie spędzimy. Przechodząc do samego konkursu, jeśli dziś nie wygrasz lub no z jakichś powodów nie mogłeś wziąć udziału w konkursie, no bo on był ogłaszany na, na ostatnim spotkaniu, poniżej, poniżej znajdziesz ankietę do wypełnienia. Zrób to koniecznie i po prostu po tym wypełnieniu dostaniesz więcej informacji o samym wydarzeniu. A sprawdźmy, co napisały osoby, które chcą być na tym wydarzeniu. Zobaczmy, zobaczmy, co nam tutaj napisały, dlaczego chciałyby znaleźć się na tym spotkaniu. Pozwólcie, że przeczytam. Jedna z osób pisze, Barbara, bo mam motywację do nauki. Kolejna osoba, Paweł, chcę się nauczyć i zmienić swoje życie. Kolejna osoba, Marcin, bo chcę się dalej rozwijać w tradingu i to w szybkim tempie. Kolejna osoba, Damian, chcę dlatego, bo chcę współpracować z wami na długie lata. Super, dziękuję za ten, za ten wpis. Patryk, ja, ponieważ jestem sceptyczny. Okej. Piotr, wybierz mnie, ponieważ jestem zafascynowany tradingiem i lubię się tym zajmować. Kolejna osoba, Wojtek, chcę ten organizm poznać od wewnątrz. Super. Julian, chcę zmienić swoje życie, zostać w domu z rodziną i nie tułać się po świecie za pieniędzmi. Okej, super motywacja. Damian, chcę dlatego, bo chcę współpracować z wami na długie lata. Wiem, że mogę osiągnąć sukces pracując z wami. Dzięki. Karol, ciężko przekonywać, każdy równie, bar- równie bardzo chciałby skorzystać z okazji. Słuchajcie, czytam jak, jak leci. Może dlatego, że jeszcze nic nie wygrałem. Okej. Andrzej, będę miał szczęśliwy dzień być z wami. Wojciech, dlatego, że chcę w pełni, w pełni z i nauczyć się nowych rzeczy, które z pewnością da mi Trading Camp. Okej. Krzysztof, zaczynam jarać się tym wszystkim, powoli składać puzzle w całość, a taka wiedza i doświadczenie bardzo by pomogła w ruszeniu dalej. Super. Bartek, ponieważ jestem sparaliżowany i nie mogę przyjechać, a bardzo chciałbym uczestniczyć. Okej. Greg, chciałbym, żeby moje życie było coś więcej warte i tylko z etatowej pracy, gdzie ktoś yy, I tylko tak, z etatowej pracy, gdzie ktoś inny mówi mi, co mam robić. Potrzebuję poczuć wolność i chciałbym mieć więcej czasu dla rodziny. Super motywacja, Ryszard. Bo u mnie zmiana kodu, szóstka z przodu i ciągle chce mi się, i ciągle mi się chce i mam motywację się uczyć. Okej. Tomasz, ponieważ chcę, żebyś mógł mieć zadarty nos, ale go wyszkoliłem. Okej. Małgorzata, w moim wieku tylko trading, żeby uzbierać na godną emeryturę. Piotr napisał, chciałbym poznać znajomych z dużymi ambicjami jak moje oraz rozwijać się razem z wami. Super. Damian, taka szansa to jak wygrać w lotka, tak bym, tak bym się ucieszył. Super. Renata, bo chciałabym widzieć, jak wygląda dzień profesjonalnego, czy tydzień profesjonalnego tradera. Wojciech, dlatego, że chcę się w pełni zaangażować, nauczyć nowych rzeczy, a jestem pewien, że Trading Camp da mi taką możliwość. Dzięki, Wojciech. Szymon, uważam się za odpowiedniego kandydata, ponieważ jara mnie ta droga, obserwuję Was od pewnego czasu, jestem z Wami od środka, widzę, że jest pełen profesjonalizm, wiecie, co robicie, jest nacisk na fundamenty, regularną pracę i naukę, bo to jest najważniejsze, by hajs się zgadzał. Bez względu, czy będę wybrany, czy nie, all in. Super, dzięki Szymon za wpis. Andrzej, chciałbym uczestniczyć w szkoleniu, ponieważ od kilku lat borykam się z Forexem i nie jest tak, jak oczekuję. Wiążę z tematem resztę mojego życia, daje to wolność finansową, ale też czasową. Możliwość bycia z bliskimi, nie w stresie w tradycyjnej pracy. Dzięki Andrzej za wpis. Rafał, uparty. Ciężko mnie zniechęcić, chcę się nauczyć z doświadczonymi traderami. Okej. Damian, niestety nie mam możliwości uczestniczyć w tak super spotkaniu, w dodatku all inclusive. Mam w obecnej pracy yy, remament. Nie dostanę wolnego, dlatego chciałbym wykorzystać dostęp online'owy, jak tylko się da. Jestem zdeterminowany, ponieważ straciłem pieniądze, które pożyczyłem, obiecałem żonie lepsze życie i serce mnie boli, że musi zapierdzielać fizycznie. Rozumiem motywację. Paweł. Ciężko odpowiedzieć na takie pytanie, może dlatego, że uważam, że już wystarczająco dużo czasu i pieniędzy straciłem na szukanie świętego graala tradingu. Wszystkie te super strategie dostępne w internetach zrobiły mi taki klops w głowie, że wiem, że sam już tego nie ogarnę. Jeżeli nikt mi w tym nie pomoże, to po prostu to zostawię. Okej. Marek, chcę, żebyś pokazał mi, czy twoja strategia jest podobna do strategii Wyckoffa, czy jest tu zupełnie inne podejście do rynku. Jesteś jedną osobą, jesteś jedyną osobą, która jest tak transparentna na rynku i pokazuje swoje wyniki i nie sprzedaje kolejnych szkoleń za grube tysiące. Za to wielki szacun. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że zostanę wybrany. Dzięki, Marek. Kolejna osoba, Wojciech. Czy, Czyżbyś dał radę mnie nauczyć? Zobaczymy. Mariusz, bo chcę wreszcie zacząć zarabiać hajs. Okej. Bartek, zaangażowałem się w trading i w ten mentoring na sto procent, odszedłem z pracy, yy, zabunkrowałem się u rodziców, zgłębiam to niemal w każdej wolnej chwili, wiem, że dojdę do celu, pozostaje tylko kwestia w jakim czasie. Camp na pewno byłby mega trampoliną, z pewnością tak. Darek, yy, powinienem dostać wejściówkę właśnie ja, bo jestem gotowy do tego rodzaju szkolenia, to nie jest szkolenie, gdyż podstawową wiedzę i forex już mam, obecnie mam już czas na grę, bo nie pracuję. Nie jestem przygotowany mentalnie, dlatego jestem odpowiednim kandydatem. Dzięki, Darek. Yy, Dariusz, chciałbym być tam, lecz sytuacja mi to uniemożliwia. Czuję, że to jest coś dla mnie właśnie w tym momencie, tu i teraz. Okej. Artur. Lubię wyzwania, dlatego chcę mieć możliwość ogarnięcia wiedzy i sytuacji finansowej. Znowu tu mamy Damian, kolejna osoba. Jeszcze nigdy nie wygrałem, myślę, że kiedyś mi się uda coś wygrać. Mam dobre myśli. Józef, czy A O S mogą być skuteczne? Jeżeli tak, to chcę pojawić się na Trading Campie. Ok. Eee, tu jest, ciężko mi powiedzieć jakie imię, bo jest poprzekręcane słowo, ale jaki jest wpis. Muszę nauczyć się gry i stop lossu i nadążyć z tobą według zasad, gdy aktywnie przesuwasz stop lossa, gdy wykres idzie w dobrą stronę i jak to ogólnie zebrać w jedną całość, by dla każdego zagrania móc podać, jaki był risk ratio dla niego. Ok. Łukasz, uważam, że dobrym wyborem bym był ja, ponieważ od trzynastu dni, kiedy zdecydowałem się zmienić swoje życie i dołączyłem do mentoringu, każdą wolną chwilę spędzam na nauce, poświęcam wszystkie siły temu, choć mam pracę fizyczną i jest ciężko, to każdego dnia jestem coraz bardziej zmotywowany i coraz mocniej chcę zrozumieć trading. Cały czas zastanawiam się, co chcę w życiu robić, czy cały czas zastanawiałem się, co chcę w życiu robić, żeby praca sprawiała mi przyjemność i wydaje mi się, że trading to jest to, czego szukałem. Ekstra wpis, dzięki. Hanna, dlaczego ja, a dlaczego nie? A poważnie, trading jest czymś, co mnie zaczęło wciągać, ale wcześniej kiepsko trafiałam, wtopiłam, potrzebowałam chwili, żeby się otrzepać i znowu zacząć. I to byłby idealny moment. Dzięki. Adam, kurczę, urwało, ale zdążyłem się zapisać i teraz mam nadzieję, że jak na rozmowę się zapisałem i jestem wpisany na listę kontaktów, to że mnie wybierzecie. Ok, zostawmy. Julian, nie jestem pewien, czy będę mógł partycypować w kampie. Wkrótce będę miał operację i nie będę za bardzo mógł się ruszać przez następny miesiąc. Tu zobaczymy.
Online'owo być może. Adam, chciałbym dlatego, ponieważ yy, chciałbym zmienić swoje życie, żeby zapewnić pewny byt swojej rodzinie. Szybko się uczę, to dla mnie coś nowego, dam radę, rodzina dla mnie najważniejsza i to moja motywacja. Super jest motywacja. Damian, wolność finansowa i pomóc, pomóc rodzinie. Adam, napisałbym coś z głową, jakby tego neta nie ucięło. Rodzina dla mnie największa motywacja, a w pracy fizycznej wystarczy wypadek i zostaje człowiek bez dochodu. I co wtedy? Więc to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie. Włożę sw- swój czas, zaangażowanie, dam radę, jestem tego pewien. Moi drodzy, bardzo dziękuję za te, mm, za te kilka, kilkanaście w zasadzie e, wpisów. E, miałem wybrać tak naprawdę jedną osobę, która mm, wygrywa czy dostanie dostęp do, do samego wydarzenia, ale zdecydowałem się, że, że zrobimy to troszeczkę inaczej, że to, uwaga, będą trzy wyróżnienia teraz, w tym momencie. I pierwszą taką osobą, którą chciałbym w tym zakresie wyróżnić, będzie, będzie Bartek, który napisał taki, taki komentarz, dlaczego, dlaczego chciałby uczestniczyć w tym spotkaniu i, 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 i co jest jakby powodem, że chce tu razem z nami być. Bartek napisał, ponieważ jestem sparaliżowany, nie mogę przyjechać, a bardzo chciałbym uczestniczyć. Bartek, mm, pierwsze wyróżnienie ląduje do ciebie, ok, gratuluję, wygrywasz jako pierwszy i to jest jedna osoba. Druga osoba z komentarzem, tu jest Greg, ok, chciałbym, żeby moje życie było coś więcej warte i tylko z etatowej pracy, gdzie ktoś inny mówi mi, co mam robić. Potrzebuję poczuć wolność i chciałbym mieć więcej czasu dla rodziny. Greg, jesteś drugą osobą, ok, mamy już dwie, dwie osoby, które mają wyróżnienie, więc bardzo się cieszę, że będę mógł z wami. I jeszcze jedno wyróżnienie, które postanowiłem zrobić. Tutaj będzie może mm, Damian, który napisał tak. Niestety nie mam możliwości uczestniczyć w tak super spotkaniu, w dodatku all inclusive. Mam w obecnej pracy remament, nie dostanę wolnego, dlatego chciałbym wykorzystać dostęp online. Jak tylko się da, jestem zdeterminowany, ponieważ straciłem pieniądze, które pożyczyłem, a obiecałem żonie lepsze życie i serce mnie boli, bo musi za-, po prostu zapierdzielać fizycznie. Więc moi drodzy, koniecznie, po pierwsze gratuluję całej trójce, koniecznie, koniecznie napiszcie do nas, zgłoście się na support, żebyśmy mogli ustalić szczegóły. I teraz informacja dla wszystkich pozostałych, które no, nie zostały wybrane, które nie wygrywają. Moi drodzy, dla wszystkich Was e, przygotowaliśmy pewne, mm, pewną niespodziankę i koniecznie sprawdźcie, czy wypełniliście ankietę. Jeżeli nie, to zróbcie to. Powtarzam, zróbcie to. Otrzymacie od nas informacje i spodziewajcie się po prostu kontaktu z naszej strony. Mam nadzieję, że Was pozytywnie zaskoczymy. Pozdrawiam, Cześć!